Witam was z tej strony AgroFarmer, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator 2015. Dzisiaj ze mną jest Kuba
Siema.
i dzisiaj będziemy sobie żniwować. Ja będę kosił tym oto kombajnem, a Kuba poleci siać. Wiesz co, Kuba, jeszcze byś mi podrzucił przyczepkę.
No dobra. Nie ma problemu. A to co się, rzepaczek czy jakiś jęczmień?
Wiesz co, możesz rzepak zasiać.
Dobra, ja pierwszy. Pierwsze wrażenie dodatku.
Czekaj, który... O. Dopiero co obczajam kierownicę, bo wiesz, te ustawienia nowe to trzeba się przyzwyczaić.
Kalibracja i w ogóle.
No.
No to ci tu będę stawiał.
Może polecę na słomę, to wiesz, się potem może ją zbierze i sprzeda. Zawsze trochę kasy się przyda.
No, zawsze coś.
No.
<clears throat> Dobra, ustawimy sobie rzepaczek. To na tą czternastkę mam jechać, tak?
Tak, tak. Ogólnie jak ci się podoba nowy dodatek?
No, dla mnie dość fajny, tylko że szału nie ma. Tak. Troszkę by się chciało więcej.
No jak ja ci powiem, że ile tam kosztował ten dodatek? 35 chyba złotych.
Tak, coś koło tego.
30, zależy tam od sklepów jakichś, ale powiem ci, że jak za 30 złotych to dla mnie to jest mało.
No, oczekiwałem czegoś więcej,
Ja to przynajmniej chciałem, że będzie jeden pług zagonowy i jeden obrotowy z Kvernelanda. No ale widzisz.
ale ten zagonowy jest zarąbisty, super wykonany i w ogóle to będę...
Ale nie wiem, ty można puścić na pracownika na nim?
Tak, można, testowałem go. Tylko że robi takie jaja, że po prostu ora tak jakby, wiesz, raz robi bruzę, raz ją zasypuje.
Aha, raz przy razie.
Jeździ tak jak przy obrotowym, więc tak trochę niezbyt.
Może wiesz, w kolejnych patchach jakie tam wyjdą, to to dopracują.
No ale to ciężko o tym jak dopracować, bo jeżeli dwa ciągniki na jednym polu by orały w ten sposób, to by się gubiły, musiałyby mieć jakiś czytnik tego gleby, nie?
No, coś w rodzaju tego, kursoplayera powinien mieć, że wiesz, pola się wszystkie skanują, granice i po granicach jeżdżą dookoła.
A, to jest jeszcze taki mod, nie wiem jak się nazywa, jakiś follow, coś tam, co po prostu jedziesz, ty jedziesz pierwszym ciągnikiem, a ustawiasz sobie na przykład dwa z tyłu ciągniki.
No. A, follow me i będzie za tobą jeździł.
Tak.
No a się gra samemu, jakaś oreczka na większym kawałku zagonowi.
No wiesz, tak jak tutaj jest dość duża ta mapa, bo nie powiem, nie jest wcale taka mała. No to tutaj na singlu tak ogarnąć, to powiem ci, że trochę by zeszło. Zawsze z tym pracownikiem coś trochę więcej da.
Ja wczoraj jak siadłem do gry, no to powiem ci, że wypadłem na 5 ciągników w pole. Nie, na 4. Dwie Proximy orały,
No.
jeden agregatował, a jeszcze jeden siał.
To już tak mówisz, że wszystko naraz.
Tak, wypadłem już ci mówię na tę 23, to chyba taki jeden z fajniejszych kawałków na tej mapie.
No najdłuższe, powiem ci, że chyba najdłuższe pole, albo i nie.
Tak.
No takie prawie najdłuższe.
Właśnie na dwa ciągniki chyba to mi zeszło półtorej godziny orki.
No całe pole, tak?
Tak. Półtorej godziny. Na dwa ciągniki czwórki takie Kvernelandy.
No trochę się schodzi, powiem ci. Ale dla mnie trochę jest minusem tego DLC, że największy ciągnik to tylko 150 koni. Chociaż mogli się postarać o tego krystala, żeby go zrobić.
No tak, ale dodatek pewnie był robiony już pół roku temu, jak jeszcze Krystala w ogóle nie było.
No tak, w sumie. Może jest nadzieja w tym, że wiesz, wyjdą jakieś aktualizacje do gry, tak samo jak i poprawią tego starego krystala, bo tam jak zauważyłeś, weźmie się jakąś talerzówkę czy coś i tak koła trochę wystają przez błotnik w środku, widać.
Tak?
No zauważyłeś to, że bieżnik wychodzi.
Oj nie. Ale zauważ,
Albo jak pojedziesz powyżej 30 na godzinę, to właśnie już widać.
ja się tak zbytnio nie przyglądałem. Przyglądałem się na to, czy są dobrze ciągniki wyważone, co nie?
No.
No bo jak zapiąłem tego małego Majorka, tą talerzówkę Kvernelanda, bez obciążnika, to nie ruszył.
No.
Od razu cały przód do góry.
Aha. No ale wiesz, ta talerzówka też trochę waży.
No ona będzie ważyć koło półtorej tony, to mi się wydaje.
No coś albo i więcej. Coś koło dwóch też może ważyć, bo tam trochę jak spojrzeć, to tych talerzy jest.
No ale też dopracowali tą wagę i przeciwwagi.
Ale powiem ci, że chyba animacje są lepsze jak w oryginalnych. Animacje chyba zmienili.
Tak, bo tam zauważyłem. Ale według mnie na tych pługach powinno się robić wycieranie oryginalnego tego lakieru.
Tak, ale wiesz, to w sumie to musieliby od nowa skrypt robić do tego, bo jakby to było, że umyjesz i co znika, nagle farba się pojawia, co nie?
Czekaj, czekaj, zaraz przyjdę, okej? Muszę coś zrobić.
Okej.
Tak ogólnie to łapkujcie, jeśli wam się podoba odcinek. Jeśli się wam coś nie podoba, piszcie w komentarzach, postaramy się to zmienić. No i...
A już jestem, już jestem.
No właśnie, już Kuba jest. Także może zaraz zrobimy jakąś zamiankę z Kubą, ja tam trochę posieję, żeby was tak nie zanudzać.
Oczywiście, oczywiście.
A teraz przejrzę pytanka, jakie tam zadaliście na fejsie. Co planujemy na 1000 widzów?
No, jakiś nowy sprzęcik do nagrywania na pewno. Urozmaicić ujęcia.
Ja nie chcę nic tam mówić, ale... <laughs> Taka niespodzianka miała być, ale dobra, już wam powiem. Planuję zakup Sony AS20 lub statywu Wolejbona.
Walka.
No.
Chcą ojcu o tą głowicą olejową, co nie?
No. Właśnie nie wiem, jaka głowica lepsza, kulowa czy olejowa.
Nie wiem, chwalą sobie to olejowe właśnie.
Tylko też planowałem, patrzyłem tak na Allegro, wiesz, statyw ze sliderem.
A.
No ale to już trochę trzeba włożyć w hajsy w niego.
Ja myślałem coś nad jakimś aparacikiem i sliderem, nie? Ale slider to maksymalnie 60 cm. Znaczy minimalnie. Bo 80...
No. Krótszych to nie ma sensu kupywać, bo to wiesz, trochę przesuniesz, co ci to da.
No tak, ale dla mnie jest 80 trochę za duża, bo tak do transportu, tak jak ja na swoim rowerku, to w ogóle można tą 80 targać to.
<laughs> Ja skuterkiem co nie, ale wiesz, do skutera też nie ma zbytnio gdzie położyć.
No zbytnio też nie, ale do plecaka to taka 60 jest idealna.
No 60 wystarczy, więc większego nie włożysz, bo będzie ci wystawać.
No, znaczy 60 by wystawała tam jakieś kilka centymetrów, ale to o tyle to nie chodzi.
Wiesz, tam kilka centymetrów to zapniesz suwak i zawsze coś będzie trzymać, ale jak będziesz miał ponad drugie tyle za plecakiem, to już może być problem.
On się może odsuwać, może wypaść.
Tak.
Zwłaszcza jak w plecaku się wiezie GoPro, jedną kamerę, Steadicam.
Ja teraz powiem ci, że zacząłem się bawić trochę GoCleverem, bo tak kupiłem go, przeleżał prawie całe żniwa, wakacje co tam mało się nagrało nim. No i tak leżał na półce i teraz go wyciągnąłem właśnie z jesieni, ponagrywałem trochę.
Nie, GoPro to cały czas w ruchu.
No wiesz, GoPro jakbym miał albo ASK też by było w ruchu cały czas.
No to teraz się zamieniamy, bo tak prawie połowę kawałka zrobiłem.
No już możemy się zamienić.
Dobra, to idę do ciebie.
Ja tepnę się szybko, żeby było szybciej. Widzę, ze znacznikami się jesz? Chyba nie.
Nie, nie. Według mnie to jest trochę niedopracowane, ponieważ znacznik...
Za blisko są te znaczniki.
No to jest po pierwsze, że są za blisko, a po drugie, że są w ogóle za szerokie.
No.
To ten cały znak.
No, trochę.
Dla mnie powinno być tylko takie muśnięcie, takie aby delikatnie przyciemnienie tekstury.
Tak, ale w sumie nie ma. To ja poszukam już jeszcze jakiegoś pytanka. Jaki nowy nabytek planujesz na zimę? Na zimę planuję zakupić betonowy płot na dziki. I do tego tak jeszcze z 300 metrów.
Pastucha.
Tak, właśnie.
A taki pastuch to ma zasilanie na 12 V?
Chyba. Ale powiem ci, że jakbyś pod siłę zaczepił, jakby się dotknął, jakby go strzeliło, tak od razu byś kładł.
No, <laughs> chodziło to. Na 2 metry by poszedł.
Ale wiesz, to jest też strach, bo jak ci ktoś podejdzie w nocy, kogoś zabije.
No, albo jakaś krowa to masakra.
No. Kiedyś był chyba taki przypadek, z tego co słyszałem, że tam sąsiadowi komuś krowę zabiło.
Tak, tak, to chyba było nas w telewizji.
No. A ty jakiś planujesz nowy nabytek na zimę?
Nic się jeszcze nie szykuje.
Ja tak bardziej coś z wiosny, prawdopodobnie jeśli się załapiemy, bo teraz są dofinansowania z Unii na budynki, co nie?
Tak?
Tak, właśnie ruszają i mamy zamiar złożyć na oborę dla opasów.
A. To taka Unia ile? Z połowy
60% ci zwracają.
Brutto czy netto?
Chyba brutto.
No to
Ale wiesz, koszt wybudowania takiej obory, jak my chcemy, tam 500 tysięcy w tych granicach. No niech ci zwrócą to 60%, to tam groszowe praktycznie sprawy wkładasz. Mało kasy, jak na wybudowanie takiej obory i masz już konkretny budynek.
No tak, a masz w ogóle te wszystkie paszowozy i w ogóle?
No jest, mamy paszowóz, mamy wózek paszowy, ale wiesz, jeśli nowa obora dochodzi, to i tak by się założyło jakiś nowy. Na pewno zainwestujemy w robot do podgarniania, ten Lely. To będzie na stówę. Bo tak jak przy opasach, to one co chwila jest rozwalona ta pasza.
Jeszcze jakieś pytanko było. Czemu New Holland? No czemu New Holland? Bo New Holland. Dobra marka. Kubota też dobra.
Oczywiście.
Gdyby nie ten, gdyby nie New Holland, ten mały, to by była Kubota już.
Serio?
No, już stała na placu nawet dla nas. Tylko w ostatniej chwili rozmawialiśmy z serwisantem i powiedział, że skrzynie padają w Kubocie. I od tej chwili od razu rezygnacja do New Hollanda.
No w takim przypadku nie mówili.
A ty, twoja Kubotka ile ma koni?
66.
No to taką samą Kubotę.
No właśnie też oglądaliśmy tego New Hollanda T4. To był chyba Power Start.
No. Tak, tak.
Pełna nazwa. Ale normalnie jak on stał na tych laszkach 48, to wyglądał masakra.
<laughs>
Jeszcze opony normalnie BKT, no to kurde, weź wyjdź.
No wiesz, standard, co nie?
Nie no, bo nie wiem dlaczego, bo tych dużych poszły te Michelinki czy Continentale do tych wyższych modeli, a do tych niższych to jadą BKT albo zależy, tak na zmianę jakoś.
No bo wiesz, tam już wtedy masz jakby to zedrzą ci na cenie z tego ciągnika, co nie?
No tak.
Ale to nie mogliście sobie dobrać na przykład innych?
Właśnie problem był właśnie z tym. Nie wiem dlaczego.
A u nas nie było problemu.
Wszystko zależy od dealera.
No tak, ale ja nawet nie wiem, jakie u siebie mam.
No podejrzewam, że ty masz 28 albo 320.
Jakoś tak. Ale powiem ci, że nasze oponki w tym New Hallu malutkim są szersze niż u cioci w Proximie 80. I no.
Serio?
I oni jeszcze mają tura z przodu.
Wow.
No to jak przyjdzie taki mokrzejszy rok, to jest masakra.
Nie no, ja mam 420 z tyłu, 320 z tyłu.
420 powiadasz masz z tyłu.
Tak.
No to my mamy takie same chyba z tyłu.
Nie, nie wydaje mi się, żebyś ty miał 420, bo jak patrzyłem po zdjęciach, tak się chowały dość.
Może albo i 380. Jakoś tak powiem ci. 420 to ja mam z przodu w Deutschu. A 480 na tyle.
A Deutsche są awaryjne, czy...
No lepiej powiem ci, że nie gadać o tym. Nawet głupi szyberdach się rozpada.
Serio?
No, śrubki w lato otworzyłem sobie, bo tak gorąco było, co nie. A już u nas trochę klima słabo chłodzi. I otworzyłem sobie szyberdach, pojeździłem gdzieś, patrzę, a tu coś mi spadło nad głową. Ja zerkam do góry, patrzę, a tam śruby nie ma.
No. O kurde.
I tylko trzymał się na jednym. No takie jajca, żeby szyberdach odpadał nawet, no. Tyle płacić za ten ciągnik. I jeszcze takie głupie awarie.
No to mój Zetor jest z 98 roku, to szyberdach to jeszcze nic mi się nie stało. Sobie normalnie otwarty był, trzepał nim jak głupi normalnie, a...
No. A widzisz, tutaj przejedziesz po polu i się wszystko rozpada.
No.
Wczoraj działaliśmy do 21, bo sianokosy robiliśmy, czwarty pokos.
Czwarty, u nas
Lepiej o zbiorach też nie gadać, bo to 25 bel z 30 hektarów, to prawie że w ogóle nie było.
to było sens w ogóle wyjeżdżać w pole na takie coś?
No wiesz, na jednym kawałku było większe, na drugim trochę mniejsze, ale u nas są zróżnicowane kawałki, że wiesz, na przykład przy rowie większa trawa. Tam gdzie było sucho, mniejsza. Idę do ciebie, zobaczę co tutaj robisz i już będziemy powoli kończyć. Myślę, że już wystarczy.
A tylko kawałeczek dokończę, a my się pożegnamy.
No. Także do następnego. Cześć.
Cześć.